Cześć, cześć kochani widzowie, to ja Miss Ania. Dzisiaj widzowie sobie otworzymy gazetkę, która premierowo miała widzowie 14 czerwca, no to jakiś widzowie czas temu. I mamy, kosztowała ona 15 zł, to jest numer 6 na 2002 roku. I znajdziemy w tej gazetce Jaya w stroju w Evo, podwójna oczywiście Ninjago jego broń, plus karta limitowana, w której tylko w tej gazetce znajdziecie potężnego Samukaja, bardziej legendarnego Samukaja. No to co widzowie, subujcie oczywiście kanał i oczywiście łapką w górę. No i oczywiście historyjka, oczywiście moje historyjki, co sama robię, to niedługo widzowie ją kończę. No to oczekujcie na nią. No i widzowie co, otworzymy sobie ją. No i tutaj jeszcze z tyłu jest reklama, ale to na końcu. Oczywiście, no to co, was widzowie na chwilę odłożę i widzowie sobie otworzę tą gazetkę, żeby nie było. No, tak widzowie ta folia się nie przyda. Mamy widzowie minifigurkę. No i plus widzowie tą limitowaną kartę, którą możemy oczywiście znaleźć tylko w tej gazetce. No i gazetka też już jest. Folię na razie sobie... Oczywiście mam tu koszyk, to sobie widzowie otworzę. Ale widzowie... <laughs> Dobra, wyrzucę widzowie, mam tutaj kosz oczywiście. No i tak, zaraz gazetkę sobie widzowie obejrzymy. Najpierw widzowie przejdziemy, co tutaj widzowie mamy. Oczywiście za dodatki. Dodatkiem oczywiście do tej gazetki był legendarny Samukai i karta limitowana, edycja limitowana. No i tą kartę, jak mówiłam, możecie tylko ją znaleźć w tej gazetce. To jest karta numer 25. Oczywiście. Jak chcecie tą kartę tylko zdobyć, no to musicie tą widzowie gazetkę z tym Jayem, ale widziała, że tak jest fajny ten Jay. No i co mówić o tej karcie? No powiem ładna, no. Będzie do mojej kolekcji. Oczywiście. Oczywiście jak coś widzowie, ja najwięcej takich kart mam właśnie z tych gazetek widzowej, niż ja nie zbieram, oczywiście nie kupię tych saszetek z kartami, tylko tak widzowie mam najczęściej właśnie z tych widzowej gazetek. No i widzowie co? Otworzymy sobie tego Jaya. Oczywiście. No i tutaj jeszcze instrukcje itemy, jak na przykład nie wiadomo, czy zabraknie, czy nie wiadomo, co tu chodzi. Ten, ale sobie nigdy mi się nie zdarzyło. I tutaj jest dziura, jak widzimy.
Oczywiście. To co widzowie, otwieramy. Teraz dali widzowie małą saszetkę. To co widzowie, jest powrót do małych widzowie. Bo pamiętacie, w poprzednim odcinku, co otwieraliśmy gazetkę z Lego Ninjago, to była wielka saszetka. A tu już widzowie pomału już widziała, że Lego coś już widzowie już się cofa do takich małych saszetek. No i widzowie jak zwykle kleje. Nie wiem widzowie, no trochę zmiana jest, bo tak to były zawsze te duże. A tu musimy się widzowie pomęczyć chwileczkę. No ale widzowie zaraz... O, już jest otwarcie. Trochę taka widzowie zmiana trochę w tych, co otwieramy gazetki. Zawsze były teraz przez jakiś czas właśnie takie wielkie, a teraz zmienili widzowie teraz na takie małe. Tylko na małych trochę widzowie trzeba oczywiście <laughs> męczyć z nimi. No ale dobra, już wyciągamy tutaj naszą minifigurkę i wszystkie elementy, które tu są. No i zobaczymy, co tu się tam. Czekajcie. Muszę wyczuć, czy już wszystko ten. Ale... A nie, jeszcze tutaj jest jakiś jeden element. A, shurikeny do tego. No tak. No i teraz widzowie, oczywiście widzowie, widzowie ten już jest otwarty. Jeszcze w tym tygodniu otworzymy jeszcze jedną gazetkę, bo ja widzowie niedługo wyjeżdżam na wakacje. To na razie w kartę sobie widzowie odłożę. No i właśnie dlatego widzowie ten, chcę wam oczywiście nagrać te gazetki przed moim wyjazdem, bo wtedy widzowie nie będę miała. No i co, składamy oczywiście. Nie potrzebuję widzowie instrukcji, bo widzowie wiem jak się składa minifigurki. Nawet widzowie, no nie potrzeba widzowie nawet ten, ale jak ktoś ten. No i mamy tak, od razu widzowie ten, do Jaya. No i tutaj nie wiadomo jaką każą, ale znając życie widzowie w środku. Znając życie, że każą tą złośliwą, tą taką widzowie, że gotową do walki. No to damy widzowie taką główkę, czyli przepieką maskę. No i złożymy jeszcze tak, aha, najpierw jeszcze widzowie taki jego mieczek damy. Taki gdzie inny kolor mieczyka. No i jeszcze trzeba jakoś złożyć widzowie ten shuriken. No, tą jego broń. Na pewno trzeba widzowie oddzielić te shurikeny złote od tego. To widzowie sobie wyrzucę, bo niepotrzebny mi ten element. No i złożymy to. Mi się... A po co jest to? Nie wiem, po co jest ten widzowie element.
Poczekajcie widzowie, zobaczę, jak to jest. To nie jest pokazane, jak to być. Poczekajcie chwilę, dajcie pomyśleć. Po co ten element dali? No bo te shurikeny tak lądują widzowie, no na tych. Poczekajcie, dajcie pomyśleć, bo po co by dali... A, chyba wiem, po co widzowie jest ten. Chyba te, tylko teraz... A, już skumałam widzowie, o co chodzi. Przepraszam widzowie, że tak długo składamy, ale widzowie, no nie ma instrukcji. I powinni do tych broni dać, bo figurkę to nie jest kłopotycznie. Gorzej z tymi widzowie, tymi. A tutaj trzeba było po prostu, żeby ten shuriken się trzymał po prostu. Bo przez tą dziurkę od tego to by nie weszło. No to musimy tak zrobić. <laughs> Teraz widzowie oczywiście w gazetkach zawsze widzowie było, że zawsze jakąś instrukcję, ale wiecie, figurę łatwo złożyć, bo przecież ona nie jest taka aż trudna, ale najgorsze jak są jakieś kompletyczne bronie, no ale można się widzowie później domyślić. No i widzowie od której strony? Aha, no i trzeba to sobie tu przyczepić do tego i tu, jeszcze tutaj. No i widzowie, broń już jest gotowa dla Jaya. Się weźmiemy i przesuniemy, żeby nie przeszkadzała Jayowi, bo musi jakoś Jay złapać. No i widzowie, taka podwójna nunchako jest jego gotowa. Czyli damy nunchaku naszemu Jayowi do łapki, żeby nie było. No i widzowie, już możemy widzowie ją zobaczyć. No tak, zobaczmy na nią. Broń by widziała kozacko zrobiona, bo zostajemy na takie nawet jak później można użyć tych elementów. Fajne są te elementy złote. No fajne, takie podwójne, że do wrogów działa świetne. Ta broń nawet stworzyli. Strój, jak widzicie, ja pierwszy raz mam ten strój Jaya i naprawdę jest fajny, oczywiście. Tutaj przeszkadza, ale możemy zaraz to zdejmować. Oczywiście broń jest, widzowie, żółta. Pierwszy raz, widzowie, taka broń u mnie jest, bo zawsze mam te srebrne, widzowie, nie mam takich. No i oczywiście twarz, widzowie, mamy oczywiście tutaj taką widzowie gotową do walki, a tutaj widzowie z tyłu taką uśmiechniętą. Nie wiem, czy ja dobrze widzę, że te... Ale to chyba na nagraniu widać, że jakby te oczy były przesunięte, ale spokojnie to nie jest tak. Ale dobra, pokażę wam jeszcze tył, bo nie pokazałam. Czy albo się uda jakoś zdjąć. Oj, przepraszam cię, Jay.
Chciałam wam... No i widzowie tak, kłopotycznie jest to, że jak widzowie chcemy, widzowie wam ten... No dobra widzowie, jakoś wam to pokażę, tylko trudno jest widzowie, no taki symbol z tyłu jest. Tylko widzowie, najgorsze jest to, że jak chcę wam pokazać, no to widzowie, jak złożyłam, no to już nie da rady widzowie, jedynie może głowę. O, nie, udało mi się spokojnie. No jeszcze tak widzowie tył tej minifigurki i powiedziałam wam, figurka spoko. Widzowie, jak ktoś, widzowie, nie ma tej figurki, no to powiedziałam, że warto za 15 taką figurkę. No ja nie mam jeszcze zestawu z tym, ze smokiem Jaya, ale widzicie tak, figurka smoku, maska widziała też taka charakterystyczna, inna bym chciała, no taka wiecie, no jest tam oczywiście, że nie ten jedna, ale widzowie, no tak, figurka widziała, poleciłabym wam, jak ktoś na przykład nie chce kupować, na przykład wam smok się nie podoba, na przykład Jaya, który jest w sprzedaży, no to możecie tego, jak chcecie Jaya tego zdobyć, no to możecie zakupić tą gazetkę. Naprawdę świetna minifigurka, daję jej 10 na 10. Widzowie. No i oczywiście tak, folię oczywiście sobie zostawiam. Jestem kolekcjonerką tych folii. No i oczywiście kartę ten. No i przejdziemy widzowie sobie do gazetki. Co mamy? Czyli z tyłu od razu zobaczymy, co jest. Mamy tutaj widzowie reklamę. Już w sprzedaży. Widziałam widzowie w kiosku już ten, ale widzowie ten. Mamy tutaj strażaka, 31 klocków. I mamy tutaj naszego strażaka z kładem. No ale spoko widzowie, jak ktoś chce mieć na przykład ten, to powiem wam dla takich kolekcjonerów takich strażackich, no to ja polecam. No i widzowie tak, mamy tutaj tak, mamy jeszcze tutaj frazę z 15 sezonu. Może niedługo widzowie będziemy mieli widzowie okładkę z 16. Oczywiście będzie dwustronny komiks, dwa wypasiaste oczywiście ten, coś o gra Gigawotry. No i tak, milutkie nunchaku, czadowa katana, nowa zbroja. No oczywiście bym chciała nowy strój. Oczywiście. No i mamy tak, tutaj mamy Niję, co jest ten, no i mamy Lloyda. No i oczywiście tę kartę możecie tylko tutaj ją ten. No i widzowie tak, Lego Avengers, Marvel Avengers, można teraz zakupić Kapitana Amerykę z lodowym jetpackiem plus mocarny jakiś Tesseract. No i ja mam gazetkę z Lego oczywiście Avengersów, tylko taką starszą widzowie troszeczkę. Oczywiście. No i sprzedaży od 17. No oczywiście ona jest już w sprzedaży, no to możecie już widzowie zakupić ją. Widzowie jak coś. Ale ja mam inną, ale to w tym tygodniu jeszcze ją otworzę i pokażę wam jakiego bohatera oczywiście.
No i tak, mamy tutaj, no to bam, <laughs> boom, ninja, lecimy z tym. Zostań ninja. No i trzeba zebrać bo teraz punkty takie. Widzicie ten, co tu się znajduje, nasz spis treści. Jakie są przeznackie działa plakaty. I mamy tu komiks. Wciąż możemy użyć naszych pojazdów. Ble, to lepkie coś okropnie cuchnie. Jakimś smarem czy coś, widzowie. No tak, tutaj mamy, widzowie, o naszym Jayu tutaj. I tutaj jakaś jest gra oczywiście w rzucaniu. I tutaj Jay, pokaż, co w tobie drzemie. Aha, i tutaj musicie chyba tam chodzi im o tą broń Jaya. Co ty, Jay, tutaj masz pięknie stać? Chyba przez tą, widzowie, broń jego po prostu on nie wytrzymuje. <laughs> Ale już stoi. No i mamy. Z tym śliczorkami nikt mnie nie tknie. Błękit to jego kolor, a błyskawica to symbol żywiołu. Jay w nowym wdzianku gwarantuje prawie każdego łotę. Dla tych, którzy zostają nieporuszeni, pojawiają się ninja błyskawic. Jay ma też kilka twardych argumentów. Szybki jak błysk, trach shuriken. No. Wielkie. Rozpiętość podwójnej nunchaku jest równa dwóm ninja postawią jeden na drugiego. Długość wynosi aż 900 mega. Tajemnica. Okej. Uchwyt na katanie jest zbrojony z starego kapelusza mistrza Wu, ale czy kiedykolwiek przyglądałeś się symbolowi na plecach Jaya? Jest super ekscytujący. Wpisz w kratkę, co może oznaczać. A, ten widzowie z tyłu, co Jay ma oczywiście. No widzowie, no chyba jego żywioł, ale zobaczymy zaraz na końcu. Wygodne. Ninja często po cichu się zakrania, ciągłem po podłodze. Jay ma więc na kolanach wyścielane pokładki, super praktyczne. Nie wiem, widzowie, trzeba widzowie, no, możecie wy napisać w komentarzu, jak sądzicie. Ja widzowie, mi się wydaje, że o jego żywiole. Ale zobaczymy. No i jak zwykle w każdej gazecie, widzowie, są zadanka. Bardziej będziemy czytać, co nasi ninja mówią. Nie trać głowy. Okej. Tutaj kalma. Nie do złapania ninja wykorzystam więcej niż jedną mackę. Tutaj mamy he, to lepsze niż kino. Ninja są super. Dokuczliwymi szkodnikami. Niektórzy na przykład jeden fali, jeden nie. Tu mamy coś o Pixel. Moje czujniki podają pyszne, smaczne mniam.
No ciekawe widzowie. No i widzowie, tu się zaczyna oczywiście, bym chciała ten złe wody. Wow, upociłem się na stanowisku z siekaniem owoców. Chodźmy pod prysznic. Co tam, Jay? Znów straszysz Co tam, Jay? Znów strasznie zimna woda z tego starego boilera? Nie, ta woda cuchnie i okropnie smakuje. Naprawdę? Ble, ohyda, powinniśmy powiadomić mistrza Wu. Mistrzu Wu mamy... Rozkurzymy się herbatą, Misako. Ta woda smakuje jak gotowana kuma z pertentyną. Twoja woda też jest coś nie tak, mistrzu. Mieliśmy ci właśnie powiedzieć o ohydnej wodzie pod prysznicem. Chodźmy do studni. No i ten. Wszyscy rury klasztorne są podłożone do tej studni, a woda w niej bierze z tego samego miejsca, z którego pobiera się wodę dla Ninjago City. Woda została chemicznie zanieczyszczona. Sprawdźmy to, jedźmy do miasta, więc miejskie zasoby mogły zostać czymś skażone. No i tutaj jest historia, co widzowie, o skażonych wodach. I tutaj jest to urządzenie do szczelenia wielki powóz musiało osłonić złoże kamienia zemsty. Oni go teraz wydobywają. No i ta woda jakaś, widzowie. No i tutaj ninja oczywiście tutaj. <laughs> Oczywiście pani, wiecie kto, tutaj ten wymyśliła. No i tu widzowie są Jay pod wodą, wasze prace. Nawet nie widziałem, że tak świetnie wygląda pod wodą. Naprawdę fajne. No i widzowie tak, tutaj jest widzowie fajny plakat, tylko szkoda, że zasłania kola. Bo zobaczcie na górze co jest. Tutaj wszystkie sceny bym powiedziała z sezonu 15. I widzowie, naprawdę fajny ten plakat. Zobaczcie, wszystkie sceny to się bym chciała z 15 sezonu dzieją. Naprawdę widzowie, no. Szkoda, że to nie jest ten. Zaraz zobaczymy jeszcze na początku. I mam tu ninja, a tu obok widzowie tych złoczyńców i powiem wam, no i pisze oczywiście Simbał, Lego Ninja Simbał. No i widzowie, to są wszystkie widzowie sceny. Tutaj mamy pierwszą scenę, jak widzimy, tutaj mamy Niję, nawet tu mamy Maję. No naprawdę widzowie, no fajne to zrobili.
Tu jak Nia się żegna, no fajnie widzowie, no to jest fajne by widziała plakat, no takie by widziała plakat i wszystkie prawie sceny z sezonu ten. Widzowie, no tutaj nie będzie widać za bardzo, ale jakby widzowie, dół i góra jest wypełniona tymi scenami, a obok ten, no naprawdę świetne. Z kolem, no widzowie, no tak, no będzie ta, nie najgorsza widzowie, z tym kolem też jest super, ale powiedziała, że zawsze gotowy. I widzowie, bardziej mi się podoba widzowie ta, bardziej tam, ten. No i tutaj jak chcecie, moc Wodzirę. Przebudzą to wielka przeciwniczka płochenski ninja. Narysuj tego ploszego talerza no i wygraj nagrodę. Albo widzowie możecie wygrać tą nieżywioną, albo <laughs> oczywiście jak jest związane z Jayem, oczywiście smok gromu Jaya Evo. No i trzeba tak. Kuponem. No i tu macie do kiedy, no i trzeba konkursowym. No i tu dalsza oczywiście część naszej przygody. Czy się ninja uda? No tak, tutaj i tu mamy oczywiście w Oloidzie coś. Oczywiście. Masz jakieś plany, moja wskazówka, zostań ninja. O i tutaj ten. To jest ten. Byłem przekonany, że to ja jestem zielony ninja, gdy się okazało, że to jednak Lloyd, poczułem się rozczarowany. Przestań, jak tak jesteś dobrym mistrzem. Lloyd był bardzo utalentowanym, złym chłopcem. Nawet kiedyś uwolnił wężona. Zupełnie nie rozumiem, czemu teraz chce zostać bohaterem. Kerpano, daj spokój. Ciesz się z tego, że twój syn jest utalentowany. Nie marudź, naprawdę, bycia. Wysłałem Lloyda do mrocznej szkoły dla niegrzecznych chłopców, by uchronić go przed pojedynkiem z ojcem. No i się Misako ci w sumie nie udało, no bo Lloyd tak skoczył. Zielony Ninja, albo ostatecznie mistrz piwnicy, Lloyd ma wiele imion. Oczywiście jako przywódca drużyny już ma spore doświadczenie i wciąż rozwija swoje zdolności. Więcej jednak faktów znajdziesz na tych stronach. Zielony Ninja wszędzie na sobie, nawet w głębi morza w 15 sezonie. Nawet w... To jego czatowy kamuflaż. Lloyd wtapiał się w dżunglę w 14 sezonie. Sekrety głębi, no. Miszu, ulubiona postać, miecz, katana, zwykłe złote. Rodzina, mama, Misako, ojciec Lorgemano, wujek mistrzu. Liczba wystąpień zestawnego ponad 70 razy. Chwila największej mocy zostaje ostatnim mistrzem z pod koniec drugiego sezonu skaza. Jako dziecko kradł cukierki. No tak, no. I mamy tu momenty pełne energii. Żod, odcinek 7 z 15. Lloyd jest prawie przywódcą. Bierze na siebie hordę Sayumara, dzięki czemu jego przyjaciele Wniosek mega czadowo. Obraca wielki finał tego sezonu Lloyd znów mierzy się z grają wody mechów. Zalem Ninjago City włączył Kai Zane. Wniosek mega odważnie. Flo Lloyda. Zielony ninja zawsze się nie a to drobna próbka jak najlepszych pojazdów. No i widzowie, ja mam tutaj pojazd jeden z nich. Widzowie, tutaj mech Lloyda, który jeszcze też go sądzę zakupię, bo jest świetny. Ten widzowie mam zestaw, który zapraszam na recenzję go. No i tutaj widzowie mam, tego jeszcze też nie mam widzowie tego smoka, ale też zamierzam zakupić. No i tutaj jeszcze Lloyd. To wszystko wkrótce będzie moje. No i tak jest to twoje. Ale jako małe dziecko, no wiecie, to mógł. No tak, no i tutaj mamy oczywiście ranking Łotru z tego sezonu. I mamy sporawo. Pokoluj tyle elementów, ile dajesz łotrom. Zaczynaj. Aha! O tu chodzi, że musimy pomalować, ile dajemy im ten. Stój ani kroku dalej. Na przykład oceń Matusa i jego plemię. I też oceń Klamę i jego przybocznych. Nikczemność to bym ci dała naprawdę wielką. Tu trzeba ten. No i tutaj jest opisane, tak? I tu mamy szczur lądowy. Jeszcze wam pokażę. No i tu jeszcze widzowie oczywiście jeszcze zabawa. Kolejna. Dostajesz szoku termicznego z zimna. To cię sprowadzi na ziemię. Jay troszczy cię przypalę. <laughs> Kaj, twój ogieniek nie robi na mnie wrażenia. <laughs> Jakieś tu pojemniki, jakieś ten. No i widzowie na końcu, oczywiście widzowie gazetki, bo zaraz widzowie kończymy. Wiem, że długi odcinek, ale nie przejmujemy się. No i tutaj tak, mamy tutaj kolejna przygoda rozpocznie się 12 lipca. No to cały czerwiec bez gazetki jest za 15 zł nie zobaczymy. Ale 30 czerwca się pojawi z Legacy. No i mamy tu Kola. Bezkompromisowa akcja, wchodzę w to. Kol. W nowym wdzianku. Diamentowy podwójny młot. Katana, dwie głowy. Plus limitowana karta kolekcyjnego ten. I tu mamy Nia jako smok wodny, no i ten smok robi wrażenie. A dobra, widzowie, z ciekawości zobaczymy.
No i widzowie tak, <laughs> musimy widzowie z ciekawości. No ale tak, powiedzcie tak, no to będzie spoko, ja sądzę, że ją wezmę. No ta broń jest taka inna, ale widzowie, no nawet spoko. Widzę strój Kola też jest spoko, no i widziała karta też spoko, no widzowie, no na pewno ją zakupię, no to oczekujcie. I tutaj widzowie, na której stronie było, bo chciałam wiedzieć, o co chodziło, ale widzowie nie wiemy. To jest strona nie wiadomo która. Nie wiem, o co tu chodzi tajemnicy, ale znając życie, no to chodzi o żywioł naszego tego. No i widzowie tak. No i tutaj jeszcze z tyłu oczywiście, bo jak chcecie widzowie, to możecie kupić prenumeraty oczywiście naszych gazetek, oczywiście na tej stronie. Ale wiecie, no nie wiem, czy wy wiecie, ja nie zamawiam z tego względu, bo widzowie, no bo wiecie, nie wiadomo jaka figurka, też nie chcę widzowie mieć powtórek, tak, na przykład. Na przykład sobie zrezygnowałam z tej gazetki, widzowie, no to zależy, widzowie. No to co widzowie, ja oceniam tą gazetkę dobrze. Dziękuję widzowie za oglądanie oczywiście, subujcie oczywiście kanał. No i co widzowie, żegnam się z wami. No to co, na razie.